Witam wszystkim! Oto mój pierwszy odcinek na moim kanale Ochroniarz Myczy. A dzisiaj pogramy se w Team Fortress. No niestety w tej grze umiera się co sekundę.
Wow!
Więc jak będę troszkę lamił, to nie denerwujcie się na mnie. Proszę. Dobra. Nie zapomnijcie dać subskrypcję. Tylko subskrypcję.
Tylko.
Dokładnie.
Tylko. Ale nie będziesz żył subami.
<laughs> No może. Jak e, będę za mało gadał, to proszę się nie denerwować, ja się skupię. Pewnie teraz przynudzam bardzo.
Obserwacja, koncentracja.
Jak? No i właśnie tak, tak to się dzieje. Kiedy sobie normalnie idziesz, a tu nagle szpajs za rogu, ty się do niego odwracasz tego tułowem, a on cię w plecy dźga. dźga.
Jest wojna! Się walczy. Masaż pleców. Masażysta.
Okej. Okay. E, mówię, że odcinki będą z nietypowych gier i, nie, i najczęściej chyba będzie Team Fortress albo Minecraft. Albo nagranie z moim kolegą. Kolegami.
Nice.
Hmm. Czasami oni są nubami. A! Dobra, więc na tym chyba się odcinek skończy. To był taki wstępny odcinek. Więc do zobaczenia.